I 5, 4, 3, 2, 1. Jedź. Prawy nie ciąć. 60. Prawy 3 nie ciąć. Prawy 3 nie ciąć. 50. Lewy 3 nie ciąć zać. Lewy 3 nie ciąć zać. I 60. Prawy 3 nie ciąć. I lewy 3 nie ciąć. I lewy 3 nie ciąć. I 90. I z drogi lewy 4 plus na główną nie ciąć. Lewy 4 plus na główną nie ciąć. I 80. Szczyt lewą śmiało. 70 prostój. Szczyt prawą i za szczytem lewy 4 w siodle dobija. I 80 lewy 2 plus. I 90.
O kurwa, chyba przeleciałem nad wodę.
90, dawaj. Prawy 4 otwiera, zamyka długi. Na końcu szczyt śmiało. 70 i lewy 4. Lewy 4. 80, lewy 4 plus. I 130 i prawy 4 plus tor i lewy opór nie ciąć. I lewy opór nie ciąć. Gaz, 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 gaz. Wsteczny. Dobra. 110. Prawy 2 i lewy. Prawy 2 i lewy. I 60. Prawy 3 nie ciąć zać i lewy 2 nie ciąć. I lewy 2 nie ciąć. I 50. Prawy 2 nie ciąć i lewy 2 nie ciąć. I lewy 2 nie ciąć. I 70. Szczyt śmiało. I 250. Prawy 3 nie ciąć na sierżantach. Prawy 3 nie ciąć na sierżantach. I 50. Szczyt śmiało. I 150. Lewy 2 plus. Lewy 2 plus. I 140. I szykana od lewej. I szykana od lewej. I 100. Mały szczyt śmiało. Mały szczyt śmiało. 400 może hopa. 100 i szykana od lewej. Może hopa. 100 i szykana od lewej.
Prawo. I szykana od lewej. I 80. Lewy 2 plus nie ciąć. Lewy 2 plus nie ciąć. I 100 prostój. I za szczytem prawy 1 plus wyryb. Prawy 1 plus wyryb. I szczyt lewą. I prawy 3 nie ciąć. I lewy 2. Prawy 3 nie ciąć. I lewy 2. I 70. Prostój. Prawy 5 i lewy 4 plus. Do lewy 2 do prawy nawrót. Lewy 4 plus. Do lewy 2 i prawy nawrót.
Kurwa.
Gaz.
Kurwa, ten nawrót to jest.
Prawy 3 tor i lewy 2 plus tor. Lewy 2 plus tor. I 50. Prawy 5, 80 na szczycie, lewy 4 plus. Hamowanie lewy opór nie ciąć. Lewy 4 plus. Hamowanie lewy opór nie ciąć. I 100 lotna. I już.